Narożnik jest wykonany z tkaniny z technologią hydrofobową. Proszę zobaczyć, jak ten materiał reaguje na czerwone wino. Proszę pamiętać, że wszystkie nasze meble wykonujemy na zamówienie. To Państwo wybierają układ, wymiar, dodatki oraz ich rozmieszczenie, kolor materiału i drewna. Serdecznie też zapraszamy do naszego showroomu, w którym można usiąść na naszych meblach. Na stronie internetowej w w w kropka meble jak chcesz kropka p l znajduje się pełna oferta naszych produktów. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów.